Dzień dobry, to jest program 18.03 na antenie Super FM i w Szczecinie.pl, czyli jesteśmy i na 97,5 FM i w internecie na profilach facebookowych w Szczecinie.pl i Super FM. A dzisiaj spotykamy się z kilku powodów. Jest ze mną kolektyw, tak bym chyba to powiedział, Art.Budyń i Chango. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.
A spotykamy się z kilku powodów. Koncert Willi Lenza to już dziś, piątek o 19:00. Płyta wasza wspólna, Ukryte do wiadomości. Premiera w listopadzie. Mieliśmy się spotkać trochę wcześniej, ale wiadomo, czasy są jakie są, COVID, różne sprawy się dzieją i trochę nam się przesunęło, ale płyta się nie zestarzała. A po trzecie dlatego, że po prostu fajnie się spotkać i pogadać i sprawdzić, co u was słychać. Więc najpierw pytanie może takie ogólne o te czasy covidowe, jak zdrowie u was? Może najpierw Jacek, później Chango. <laughs> Zdrowi jesteśmy?
Matko. Tak. Moja żona przyniosła COVID, bo ona jest nauczycielką w dwóch szkołach i w takim domu treningowym, gdzie pracuje z ludźmi z zespołem Downa i z innymi tak zwanymi <clears throat> jakby dysfunkcjami umysłowymi. I chyba z której szkoły przyniosła COVID, ale to wyglądało tak, że ona straciła smak i węch. Ja byłem zdrowy. Come on. I mieliśmy 10 dni takich wakacji, ale po prostu tak się brechtaliśmy. To było, od kiedy się znamy, nigdy nie byliśmy 10 dni razem ze sobą w domu. Zamawialiśmy jedzenie przez internet. Naprawdę tona głupich dowcipów. Na przykład rano robię kawę i krzyczę do pokoju: posłodzić ci? <laughs> No i tak wyglądał nasz COVID, no.
Panowie, jak u was? Zdrowi wszyscy?
Ja byłem przez chwilę chory, ale też to było raczej zabawa w poznawanie siebie i ja niestety sam do siebie żartowałem, więc te żarty były bardzo czerstwe. Zostałem odizolowany od całego świata. Nawrot mi parę razy przyniósł zakupy i bardzo mi się podobało to, że mogłem po prostu zrobić z miotły wędkę i zrzucać ją przez okno i przy Zamku Książąt Pomorskich po prostu wyciągać z partyzanta zakupy, na przykład lawasz, tak.
Gruziński chlebek. Ale to był powód, dla którego koncert nie odbył się w Willi Lenza.
<laughs> Przepraszam, tak, kolega.
Tak, tak. No wtedy niestety...
Albo poczekaj, jeszcze muszę zrobić tak.
Były plusy i minusy, tak? Czyli <laughs> koncert się nie odbył, ale można było porzucać wędką.
Tak, Borys odpoczywał, a koncert został przesunięty na dziś właśnie.
Na dziś.
Ale no, co się odwlecze, jak to mówią.
Tak jest.
To zobaczymy, czy się dzisiaj uda.
Tak.
Czyli wyszliście z tego wszystkiego, z tej zawieruchy cało, a jeszcze przedtem, ale już w czasie pandemii powstała płyta Ukryte do wiadomości, Art.Budyń i Chango, tutaj pokażemy do kamery. I ta płyta, jak w ogóle do niej doszło? Jak wy się spotkaliście? Jak robiliście materiał na tę płytę? Jak to było?
Jacek w sumie zadzwonił. Jak zazwyczaj Jacek dzwoni, mówi, ej, słuchaj, zróbmy płytę.
Czyli jak zwykle, <laughs> coś dzwoni do kogoś.
No i słuchajcie, zróbmy płytę i zrobiliśmy tą płytę. Co ciekawe, ta płyta rzeczywiście, proces twórczy, nie wiem kiedy się rozpoczął u Jacka, ale jeżeli chodzi o nasz cały team, to zaraz przed pandemią, bo weszliśmy do studia bodajże w styczniu. I w ogóle pozdrawiamy Grodno, gdzie większość materiału została nagrana. I zaraz potem wybuchła pandemia, rozdzwoniły się telefony i stwierdziliśmy, że musimy to odłożyć na popandemiczny czas, który nie nastał i płyta jednak ujrzała światło dzienne w listopadzie.
Tomek, proszę cię.
To świetne zdanie. Ktoś ma coś do dodania?
Ja mam.
A, to przepraszam.
Bo to najpierw my zadzwoniliśmy do Jacka jakieś 2 lata wcześniej,
That's it.
Jak nie 5.
jak nie 8. Ten czas tak szybko leci. I zaproponowaliśmy Jackowi wspólny koncert. On się odbył w Szczecinie na Zamku Książąt Pomorskich.
To ja sprostuję, to było niecałe 7 lat temu.
I... O.
Bo sprawdzaliśmy to.
Okej.
<laughs> W ramach święta muzyki Gryfonia i w ramach też premiery płyty Born in Szczecin.
Okej.
Tak.
Także rzeczywiście to było tak z tymi telefonami i mam nawet ten fragment wywiadu, kiedy to Borys dzwonił do Jacka,
Zgadza się.
Billing.
czyli tak dzwonicie do siebie po prostu i rzeczy
Tada.
Tak.
powstają.
A mówią teraz, że Pegasus, nie?
No.
Ale jak się nazywa ten program do śledzenia?
Pegasus Family Game.
Pegasus.
A to jest w ogóle ciekawe, czyli tak naprawdę w ogóle spotykamy się, historia zatacza koło, bo spotykamy się dzisiaj po premierze naszej w sumie wspólnej płyty, kiedy to do naszego spotkania doszło dzięki w sumie wam, czyli Szczecinie.pl, które
Si.
Made in Szczecin w Szczecinie.pl, tak.
tak, Made in Szczecin, które zmusiło nas do tego, żeby zrobić koncert, który będzie zbieraniną szczecińskich artystów i wtedy, z tego co dobrze się orientuję, zrobiliśmy ten koncert z Jackiem i jeszcze z DJ-em Falconem. Zresztą bardzo ładne nagrania są w internecie, polecamy uwadze.
Pozdrawiamy.
Tak, można, między innymi Magnes. To przechodząc od tej części muzycznej Chango, przejdę teraz do trochę części tekstowej, czyli Jacku do ciebie, bo na tej płycie jest trochę zwątpienia, trochę mroku, a trochę takiej sielskości, trochę miłości, trochę rodzinnej atmosfery. To jest taki miszmasz i chciałbym, żebyś podsumował ten ostatni czas. Czy to jest takie podsumowanie twojego ostatniego czasu, ta płyta, czy to jest wypadkowa tych rzeczy, które się u ciebie w życiu działy? Jak to wygląda?
No powiedz.
Tomaszu? Zamierzam. Specjalnie dla ciebie. Wiesz co, to jest tak, że te piosenki napisałem w większości, nie, wszystkie napisałem przed pandemią. I jak się czas pojawił, to jakby ten beat poszedł, że to jest aktualna piosenka. Ej, było coś takiego, że ej, to jest teraz, teraz, musimy to wypuścić. I Ej, no muszę to powiedzieć, bo nie wiem, czy zauważyliście to, a myśmy zrobili prawdziwy, to nawet nie był flash mob, czy to był flash mob, ale myśmy zagrali Facebookiem wtedy. Że, tak, że zrobiliśmy wirala, że każdy z nas dostał teledysk, rozesłał go do wszystkich swoich znajomych.
Stworzyliśmy własnego wirala.
Nie wiem jak wy, ale rozesłałem to do znajomych, z którymi nie miałem kontakt <laughs> przez 20 lat na przykład. I jednego dnia o tej samej godzinie wszyscy go wysłali, ale od siebie z komputera. Nie było tak, że jest link do YouTube'a i naprawdę było takie pół godziny, że siedziałem w domu z żoną i patrzyliśmy na screen i tam tylko było czas, czas, czas.
Mhm. Działo się. Ja też to widziałem, bo na moim streamie było trochę to samo i się zastanawiałem, co to jest w ogóle, więc wszedłem tam, bo wtedy jeszcze nie nazywaliście się Art.Budyń i Chango,
Super, naprawdę.
Tak.
jak to wypuściliście, tylko chyba UDW.
Tak, UDW.
Tak, ukryte do wiadomości.
W zasadzie tak się cały czas nazywamy, no.
Tak jak ta płyta się nazywa, tak.
Tak.
Te nazwy są chyba trochę wymienne, prawda?
Super, nie, ten disorder jest jakby wpisany w całe to wydarzenie. No,
Ale w ogóle fajnie, że Jacek przypomniałeś, bo tak naprawdę czas i w ogóle ta piosenka, ten tytuł i to, że odezwaliśmy się do ludzi, z którymi nie mieliśmy wcześniej kontaktu. To był też taki w ogóle, ej, dobra, robimy w ogóle coś nowego, próbujemy zawładnąć internet właśnie w ten sposób, publikując 1500 albo 4000 razy po prostu ten sam film z różnych kont i przy okazji musicie się po prostu pogodzić z tymi ludźmi, z którymi się nie mieliście ochoty w żaden sposób kontaktować.
no super.
To był w ogóle bardzo też taki pandemiczny...
Dla mnie to był duży, naprawdę.
Performance.
Tak. No.
Ja odezwałem się do takiej ilości osób. Nie no, w ogóle myślę, że ta pierwsza kwarantanna to był bardzo, bardzo ważny czas dla wszystkich.
Mhm. Ja wrócę jeszcze, przerwę ci, wrócę jeszcze do tych kontrastów właśnie, które tam są.
No. Już chciałem strasznie gadać teraz filozoficzne rozpierdółki.
No właśnie, trochę filozoficznie, ale jak się idzie przez tę płytę, to rozpoczynając powiedzmy od czasu, to myślisz sobie, zaraz będzie mrok <laughs> gdzieś tam dalej.
No.
A tu się zaczynają takie dość pozytywne melodie, upraszczając oczywiście mocno, bo tam jest i dużo, dużo różnorodności tekstowej, ale też dużo, dużo różnorodności muzycznej. Jednak mimo wszystko skaczecie trochę po tematach. Więc skąd się to wzięło? Tekstowo chociażby.
Sine qua non. Wydaje mi się, że warunkiem koniecznym do lekkiego i takiego naprawdę spokojnego i radosnego traktowania życia jest perspektywa, że za kilka lat to i tak będzie inaczej. Że to się jakby, że to przemija. I o tym jest piosenka Czas.
Wiem, że koledzy nie chcą, żebym mówił o śmierci.
A nic, to było.
<laughs> Ale dobra, ale to jest moje klasyczne porównanie. Czy chciałbyś, żeby kac trwał wiecznie?
Nikt by tego nie chciał chyba.
No właśnie, śmierć kaca jest dowodem na to, że to jest jedyny możliwy sposób, żeby pomyśleć o tym, że życie jest piękne. Nietrwałość życia powoduje, że traktujesz je naprawdę na serio. Gdyby ten moment trwał zawsze, to byśmy, no, jakbyśmy straszne, straszne rzeczy byśmy robili, naprawdę.
Nie świstaka.
I jakby płyta zaczyna się od tej piosenki tylko dlatego, żeby otworzyć jakby cały pejzaż emocjonalny, który się potem wydarza.
Okej, czyli jednak jest to płyta koncepcyjna, bo tak sobie dzisiaj jeszcze raz słuchałem i mówię sobie, nie no.
Panie kochany, o nie, tutaj moja przyjaciółka ostatnio powiedziała, że jestem jak jej kot. Głupi, ale jednak mądry. Więc nie przesądzałbym teraz strasznie o tym, że istniała koncepcja. Come on, come on, hold your horses, baby.
Okej. Dobra, a jak muzycznie to było? Bo tam też są takie kontrasty. Macie trochę cięższych brzmień. Gdzieniegdzie w outro jazz się pojawia, różne rzeczy się dzieją. Jak wam się pracowało muzycznie nad tą płytą?
Z tego co pamiętam, to było tak.
Ja pamiętam niewiele.
Nie wiem, pamiętam z czasu.
Coś tam pamiętam. Poczekaj, przypomnę sobie.
W ogóle ciekawa sprawa, bo czemu w Grodnie rejestrowaliście materiał? Jak to się stało?
A to zaraz do tego dojdziemy.
Tak.
Bo Jacek nam troszeczkę przyniósł jakby zalążki tych utworów. Jacek nam pokazał ścieżkę jakąś, którą te piosenki miałyby podążać i wspólnie ciosaliśmy ten materiał po prostu i ze względu na to, że generalnie my sobie tak jakby troszkę folgujemy muzycznie na różnych frontach, jeśli chodzi o stylistykę, to dla nas też była idealna po prostu sytuacja, żeby właśnie wykorzystać, żeby czerpać z wielu źródeł jakby muzycznych i jakby totalnie się na to nie zamykamy, wręcz przeciwnie, wydaje mi się z tego, co sobie rozmawiamy czasami o muzyce, ale i nie tylko, ale o muzyce też, to że każdego z nas gdzieś tam po prostu kręci to, żeby nie grać jednego stylu muzycznego, bo to jest w pewien sposób zamykanie się gdzieś tam w jakiejś szufladzie, a po prostu chcemy grać fajną muzykę.
Mhm.
A dokładnie, dokładnie tak.
Znudzilibyście się pewnie.
I wydaje mi się, że to po części może być tego przyczyna jakby, nie? Że po prostu szukaliśmy sobie w różnych...
Lubicie sobie poskakać po prostu.
Dokładnie.
Dobra, a jak to z tym Grodnem było? Bo to jest też ciekawa sprawa. <laughs>
Jeżeli mogę, jeszcze jest taka.
Możesz, jasne.
To zależy. To zależy.
Jeszcze jest taka jedna rzecz, że bardzo nam zależy w ogóle.
Zależy nam na tym, żeby nie brzmieć jak cokolwiek innego, więc te wszystkie skoki, odpały, które gdzieś tam się pojawiają, wynikają z tego, że po prostu kreacja jest po prostu przez cały czas nowa, a nie nagminnie powtarzana i powielana, bo podobało nam się coś innego, podobało nam się znowu coś innego i zróbmy koniecznie coś tak, jak zrobił ktoś inny. To wszystko są rzeczy, tak jak piosenki, które przynosi Jacek, są nowe, są świeże, tak to, co my staramy się zrobić, ma być w pewnym sensie niepowtarzalne, a z drugiej strony czymś nowym, dlatego że już muzyki tak naprawdę już zostało tyle stworzonej i teraz jeszcze przez wzgląd na to, jak serwisy streamingowe podają nam po prostu każdego dnia nowe, nowe podpowiedzi, nową muzę, nową muzę, powielanie czegokolwiek jest po prostu nudne. No, nazwijmy to po imieniu, to jest po prostu nudne. A wracając do Grodna, Grodno po pierwsze jest pięknym miejscem, po drugie dla nas, którzy siedzimy ciągle tutaj, w tym pomieszczeniu.
Które, jeżeli mogę nadmienić, jest najpiękniejszym studiem, które wydaje mi się, bo byłem w wielu, ale
Tak, dodajmy, że jesteśmy w Stobnie.
W Stobnie najpiękniejsze.
jest najpiękniejsze. W Stobnie u Borysa.
To oczywiście się jeszcze pojawi, ale jesteśmy w Stobno Records.
Jesteśmy w Stobno Records.
Dzień dobry.
Jeżeli patrzę teraz do kamery. Stobno Records, come on.
Na końcu się w ogóle jeszcze przedstawimy i powiemy, gdzie jesteśmy.
Że w Stobnie Records.
To przede wszystkim.
Wracając do Grodna, czasami inna przestrzeń, inny świat robi po prostu z głową zupełnie nowe rzeczy i nam tego było potrzeba, bo pracowaliśmy nad tymi piosenkami tutaj, przygotowywaliśmy się do nagrania, a tam mogliśmy wyjechać do lasu, mieć możliwość po prostu odpoczywania w trakcie
W Stobnie? Jesteśmy w Stobnie?
Uciekać przed dzikami.
tego, uciekać przed dzikami, wszystko mogliśmy tam robić. Za to kochamy Grodno, że daje nam te możliwości.
No i kawałek prywatnej plaży, come on.
Kawałek prywatnej plaży, w ogóle słuchajcie, to jest jakiś obłęd to miejsce. To jest naprawdę obłęd.
Podobno to była Villa Geringa, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wprowadzajmy tego mrocznego tematu, bo już pytanie było, czy ta płyta jest mroczna.
Nie, nie, nie.
A propos
Nie, nie.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
miejsc, dobra, tak.
Ale jeszcze wracając do muzyki, bo powiedzieliśmy o tym, że jest różnorodna stylistycznie, ale tak naprawdę nie było takiego...
Nie jest.
<laughs> Ale nie jest. <laughs> Nie, chciałem powiedzieć tylko, że
Ej, nie jest. A ja wam zaraz to udowodnię.
jak dla mnie, mówiłem już to wcześniej, wydaje mi się, że jest spójna pomimo tej różnorodności, ale tak naprawdę różnorodność wynika z tego, że też trochę tą muzyką ilustrujemy teksty. Jeśli tekst wymaga no to po prostu gramy te momenty głośniej czy mocniej.
Przekołeś. Przypiąłeś.
A tak, albo robimy dokładnie tak.
Gramy ciszej wtedy specjalnie.
No i nie jest tak, że a tu teraz zagramy na jazzowo, bo będzie, pokażemy, że umiemy, nie wiem, zagrać coś tam, a im wszystkim pokażemy, <laughs> tylko że tekst jakby no, wymaga tego,
Jazzmenom pokażemy im.
Mhm.
żeby pójść w jakąś stronę, no i tak staramy się to obrazować muzycznie.
No i fajnie.
Dziękuję. No i jest fajnie.
Come on.
Granie muzyczki jest fajne w ogóle.
Come on. Z mojego punktu widzenia jest tak, że bo ja znam typa, który napisał teksty. Osobiście go znam. Strasznie upierdliwa osoba, naprawdę. I ma strasznie wysoko postawione standardy. Bardzo. Naprawdę. To jest czasami bardzo męczące. Zajmuje dużo czasu, żeby dogadać się z gościem, tam jakieś papierki trzeba podpisać i tak dalej, i tak dalej. No ale jest taki zespół jak Chango i przynosisz tekst i rzucasz w tą chaosową matnię, w tą kałużę, w to coś, taki ten blub i nagle dostajesz feedback, który okazuje się, że jest dokładnie tym, na co czekałeś.
Bagno miało. Czy jesteśmy przewidywalni?
Natomiast nie, bo reagujecie na coś, co jest nieprzewidywalne. Natomiast, i tutaj muszę wrzucić kamyczek do twojego ogródka, natomiast naprawdę żyjecie już w swoim brzmieniu. Jakby wasza plastyczność jest jakby wpisana w wasze CV.
Chyba Jacek właśnie was zdefiniował i będziecie mieli gotowy opis na stronę, prawda?
Rozwiązujemy się. Rozwiązujemy się.
<laughs> To słuchajcie, jeszcze ostatnia rzecz przed zejściem z anteny Super FM, bo musimy akurat na Super FM kończyć, ale oczywiście zostajemy na Facebooku w Szczecinie.pl i Super FM.
That's it. That's it.
Ostatnia rzecz, to Jacka chciałem zapytać jeszcze na antenie radiowej, jak ci się wraca do Szczecina? Bo powiedzieliśmy przed chwilą, że nowe miejsca otwierają głowę, a jak stare miejsca wracają do głowy? To jest też ciekawa sprawa. Bo wiadomo, kiedyś byłeś w Szczecinie więcej, teraz jesteś mniej i wracasz.
No, kurde, stary. Ja wiem. Tak tutaj narozrabiałem naprawdę, <laughs> że zawsze jak tutaj jest, jak zaczyna się Stargard Szczeciński, to mam tak, o kurde.
Nawet Stargard już nie jest szczeciński, to jest...
Jacek zawsze omija Szczecin i przyjeżdża do Stobna bezpośrednio.
<laughs>
Nie, ale jakby dzięki chłopakom już mam tak, że to jest tyle pięknych miejsc w Szczecinie, które pamiętam, naprawdę to jest... O matko, no 15 lat tutaj mieszkałem, o co ty się w ogóle pytasz, no.
No dobra, i jak wracasz, to co się dzieje?
To jest 15 lat, rezonuje, tak jakbyś kamerton puknął. No nie da się nic zrobić, po prostu czujesz wzruszenie, twoja klatka piersiowa zaczyna oddychać. Nigdy w życiu nie mieszkałem tak długo w jednym mieście, no.
Okej, dobra. Czyli podsumowując, dziękujemy już słuchaczom Super FM. Dziś o 19 w Willi Lenca Art.Budyń i Chango, czyli Jacek Szymkiewicz, Tomek Nawrot-Nawrocki, Borys Sawaszkiewicz, Maciek Kałka i Szymon Drabkowski.
Forever. Forever.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy.
Ale zostajemy oczywiście na Facebooku w Szczecinie.pl i Super FM i kontynuujemy naszą rozmowę. Znów pytanie, Jacek, do ciebie. Tak naprawdę chciałem się jeszcze podpytać ciebie w imieniu chyba właśnie dużej warstwy Szczecinian, którzy ciebie jeszcze z Pogodna kojarzą. Co ty właściwie teraz porabiasz? Gdzie ty przebywasz? Co robisz? Bo to, że tutaj działacie wspólnie, to jest jedna sprawa, ale tak na co dzień, co robi były lider Pogodna?
Same shit, cały czas. Mieszkam w jednym małym miejscu. Zawsze tak, <clears throat> nawet w Szczecinie to robiłem. Chyba dlatego, że jestem z Choszczna, który jest małym miasteczkiem. I mieszkałem w Szczecinie, w Gdańsku, w Mikołowie, w Tychach, potem w Szczecinie, potem w Dreźnie w Niemczech, potem w Warszawie i wszędzie, gdzie mieszkałem, zawsze mieszkałem w małym miasteczku. I zawsze robiłem to samo. Pisałem, grałem na gitarze, pisałem, grałem na gitarze. Nie chodzę po klubach, nie chodzę, nie mam kolegów.
Można pisać do ciebie w takim razie jak coś, tak?
Nie, no mam kolegów z zespołu.
<laughs>
Bardzo rzadko mam zespół i to jest dla mnie historia naprawdę niebywała, że mam kolegów z zespołu i naprawdę bardzo to szanuję i doceniam, że mam teraz kolegów z zespołu. Bo to się wydarza po zespole Pogodno, wydarza się to strasznie rzadko, bo <clears throat> podobno jestem że nie umiem się socjalizować w pracy. Tak mówią ludzie. W każdym razie, no i sam sobie siedzę w domu i sobie piszę te piosenki.
Okej, dobra. I w międzyczasie pewnie było też sporo projektów, prawda, różnych, bo wy sobie tak lubicie w ogóle chyba wszyscy skakać trochę pomiędzy tymi projektami, bo w Chango u was to jest też tak, prawda, Borys? Przecież i tak naprawdę każdy z was gracie w różnych zespołach, w różnych składach.
No, zgadza się.
Gdzie grywacie?
To tu, to tam. Raz w miesiącu w Kanie gramy. Znaczy, może jakby nie ma sensu opowiadać o tym, gdzie...
Serdecznie zapraszamy.
Każdy z nas jest muzykiem i tak jak Jacek wspomniał o tym, że co robi w międzyczasie, no to właśnie pisze na gitarze.
To mi się podoba.
<laughs> Pisze na gitarze.
Piszę na gitarze.
I my sobie tak samo...
Dostałem teraz, kupiłem taką gitarę, panowie.
I my sobie tak samo po prostu grywamy w różnych miejscach, żeby grać, a poza tym każdy z nas ma jakiś tam kapitał muzyczny, gdzieś pokłady tej muzyki, która nie została
O, cudowne jest, naprawdę.
Nie chciałbym nazwać tego brzydko.
Macie coś w szufladzie, tak? Rozumiem.
Każdy ma coś w szufladzie.
Te szuflady są najważniejsze, tak naprawdę.
Burdel. Tak.
No.
I po prostu z nich cały czas korzystamy i cały czas je otwieramy po to, żeby coś z nich wylazło i światło dzienne zobaczyło.
Żeby coś mieć na półce.
Tak. <laughs> Żeby mieć coś na półce.
Okej, dobra. Taki fragment wywiadu, który mi się bardzo spodobał, chociaż zwykle nie wracam do innych wywiadów. Wszystkie piosenki łączy refleksja kolesia, który dobija do 50, przeszedł przez bardzo dziwne sytuacje w swoim życiu. <laughs> Znów filozoficznie się zrobiło. To padło w wywiadzie, kiedy byliście w Olsztynie, w UWM FM.
O, skąd filozofia? Ej, masz kolegów, którzy przeszli przez kryzys wieku średniego?
No właśnie, nie, ale chciałbym zapytać, jak to jest, bo to brzmi tak dziadersko, bym powiedział.
O, i to jest właśnie moja konstatacja bardzo zabawna, ponieważ żeby być dziadersem, trzeba uczestniczyć przynajmniej w dwóch życiach. W tych społecznościowych wszystkich portalach i grać w bingo, albo wychodzić i mieć kolegów.
Grać w bingo.
Ja tego nie robię, więc jestem po prostu starym facetem. Nie jestem dziadersem. Nie jestem ani dziadersem, ani...
I zrobiliście o tym płytę.
Ja po prostu jestem starym facetem.
Przepraszam, a kim jest dziaders? Ty.
On wie.
To
<laughs> To jest, no wiecie, takie...
Tobą. <laughs>
Ale to jest już dziad, czy po prostu, czy
Nie, to jest taki pretendent, bym
Ers.
pretendent?
powiedział. <laughs> Taki właśnie, który już zaczyna mówić, że przeszedł przez
Kapcie w moro.
To jest kolejny label, kolejna
różne sytuacje w swoim życiu.
z dziada predziada.
etykietka. Etykietki były i będą. I to jest znowu tak jak czas, że perspektywa tego, co będzie za 10-20 lat, powoduje, że etykietka i tak jest nieważna. Etykietka jest istotna, bo jakby chcemy, żeby nas zrozumiano, ale w kategorii tego, co jest naprawdę, to jest tylko etykietka.
Okej.
To było trudne, wiem.
Bardzo eleganckim miejscu gracie dzisiaj, w Willi Lenza. Byliście tam już wcześniej. W ogóle jak się czujecie z tym, że tam pójdziecie i tam zagracie koncert?
Źle gadam.
No bo waszą muzykę można by było bardzo szeroko nazwać alternatywą. A czasami można różnych odjazdów tam doświadczyć.
No jesteśmy właśnie trochę jak Willa Lenza, trochę rokokoko. Czyli taki bardzo, bardzo przaśny barok, bardzo przaśny barok przez nas.
O! No! Rokokoko!
<laughs> To trochę tak.
O!
Znaczy,
That's it! That's it, my bad.
Rokokoko, czyli sexy.
Rokokoko!
Moja koleżanka ze szkoły muzycznej zawsze mówiła rokokoko, rokokoko.
You wanna rokokoko? Mm.
po pierwsze Willa Lenza jest piękną przestrzenią. Szukaliśmy takiego miejsca w Szczecinie, żeby zagrać ten koncert premierowo. No oczywiście miał się odbyć trochę wcześniej i jedyne miejsce, które było inną przestrzenią niż dotychczas przez nas eksploatowane, to właśnie była Willa Lenza.
I nie znaleźliśmy.
Mało tego, okazało się, że jest tam scena, że to miejsce ma być w pewnym sensie takim ośrodkiem kultury koncertowym i tak Ciekawe to będzie doznanie i zjawisko zagrać w tym miejscu, bo tak naprawdę to rzeczywiście jest bardzo klasyczna przestrzeń i bardziej byśmy tam widzieli muzykę organową lub
A widzieliście Jay-Z i Beyoncé na Wersalu?
Na Wersalce.
Na Wersalu. <laughs>
Ale jeszcze wracając do Willi Lenza, jakiś czas temu z moim przyjacielem Maciejem Kałką udaliśmy się na koncert grupy Błoto. I bardzo nam się, tak, pozdrawiamy.
O, super, pozdrawiamy. Bardzo dobry zespół, naprawdę.
Świetny koncert, świetny zespół. I wtedy uświadomiliśmy sobie z Maćkiem, że pierwszy koncert w życiu jako Chango zagraliśmy właśnie w Willi Lenza.
Znowu ja? Czy ty?
Na wernisażu niejakiej Apolonii.
Brunei.
Tak.
No,
I to był w ogóle jakby powód, dla którego ten zespół zaczął koncertować, bo my wtedy nie planowaliśmy koncertować jako Chango, tylko po prostu graliśmy sobie muzykę tak jako odskocznia od innych rzeczy.
Sokol. Apolonii Sokol.
I była propozycja, żeby zagrać na wernisażu. I to można uznać, że był to pierwszy publiczny występ zespołu Chango.
To miało miejsce chyba 10 lat temu wtedy.
I bardzo szczęśliwie się to wydarzyło, bo omal nie wpadliśmy z kolegą Kubą Fischerem, ówczesnym bębniarzem, pod tramwaj.
O!
No to dobrze, czyli przeszliśmy COVID, przeszliśmy <laughs> prawie tramwaj.
Tak, czyli wiele sukcesów na naszym.
Cieszmy się, że się w ogóle możemy tutaj spotkać w takim razie. <laughs>
Tak.
Tak mi się wydaje? Też jestem dzisiaj w formie, nie?
Gratulujemy sukcesu.
<laughs>
Płyta taka se, ale super, super, że żyjecie.
Małe szczęścia.
To słuchajcie, to ja wam życzę w takim razie, żebyście dalej tak do siebie dzwonili i grali razem dalej. Przedstawmy się. Maciek Kałka, Borys Sawaszkiewicz, Szymon Drabkowski, Tomek Nawrocki, Jacek Szymkiewicz, Art.Budyń i Chango byli moimi gośćmi. 18:03. Bardzo dziękuję widzom i słuchaczom Super FM oraz w Szczecinie.pl i do usłyszenia i do zobaczenia.
No, czekajcie.